Cześć, ja jestem Weronika i dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać o rozstaniu z młodością. Jedną z trudniejszych rzeczy w moim życiu było uświadomienie sobie, a później pogodzenie się z tym, że już nie jestem młodzieżą. Pierwszym takim etapem, który był dla mnie dosyć nerwowy, były studia. Bo to niby już jest dorosłość, ale jeszcze w ogóle nie czujecie się tak bardzo dorośli. Chcielibyście za takich uchodzić, ale nie. I to był właśnie taki okres dla mnie, ale ja miałam trochę łatwiej, bo poszłam na studia dzienne i mogłam jeszcze mieszkać w domu z rodzicami, więc to było coś innego. Ja sobie przedłużyłam to dzieciństwo. Poza tym patrząc na studentów, wiecie, na studiach dziennych jest trochę inaczej niż na zaocznych, więc patrząc na ludzi, którzy studiowali ze mną, to oni też jakby wesoło sobie jeszcze żyli swoją młodością. I to był taki czas przejścia, gdzie próbowaliśmy być dorośli, ale tak naprawdę byliśmy wciąż dziećmi i dużo rzeczy załatwiali za nas rodzice. Jak to u was było w momencie studiów? Czy już byliście samowystarczalni i już czuliście, że trzymacie to życie w garści, że dacie radę? Czy w dalszym ciągu jednak rodzice byli tą taką bezpieczną przystanią? Dla mnie taka rzecz, zwłaszcza związana z finansami, to był moment wyprowadzki. To było właśnie w połowie studiów, kiedy ja w dalszym ciągu studiowałam. Mój obecny mąż już nie studiował, ale i pracował, ale ja też pracowałam, więc jakby było nas stać, tylko że właśnie to był ten moment takiej przepaści, że musi nas być stać. Że to nie jest tak, że możemy nie mieć nagle na czynsz. Tak jak wcześniej mieliśmy pieniądze, ale wszystkimi opłatami zajmowali się rodzice, no to jednak mogliśmy nie mieć. Mogliśmy nie mieć tej pracy przez chwilę, a teraz to jednak było takie zobowiązanie. I to jest jedna sprawa, czyli taka samodzielność finansowa, ale druga sprawa to jest takie psychiczne pogodzenie się z tym, że świat już nie do końca jest o was. Bo można założyć, przynajmniej mi się tak wydaje, że najwięcej rzeczy kierowane jest do młodych, do młodych dorosłych. Więcej takich popularnych rzeczy, najwięcej rzeczy konsumpcyjnych jest kierowana do młodzieży i do tej takiej starszej młodzieży, czyli do, nie wiem, liceum i właśnie studia. Czy później do takich jeszcze, wiecie, młodych dorosłych. I miałam też problem, żeby pogodzić się z tym, że dla mnie ważny jest teraz wybór miękkości materaca, a nie to, w jakiej knajpie dzisiaj będziemy się bawić. I ja wiem, że jedno nie wyklucza drugiego, ale mówię o takim ogóle.
Że jasne, mogę iść do knajpy, ale jednak te rzeczy takie bardziej trywialne są na porządku dziennym. A jak jesteście młodzi, no to interesuje was, co tam w szkole, co tam na studiach, żeby się trochę pouczyć i później właśnie imprezki, znajomi. No jakby nie chcę tak tu generalizować. Może mnie wtedy to obchodziło? O, może będę mówiła o sobie. Że wiecie, imprezki jak imprezki. Ja to jestem trochę introwertykiem, o czym już mówiłam, ale wiecie, tak inne tematy was interesowały. A teraz, chociaż ja bardzo nie jestem stereotypową kurą domową, to i tak to, co ma być na obiad, jednak mnie interesuje. Co powinnam zrobić. Wiecie, no takie zwykłe, przyziemne rzeczy, które właśnie będąc w tym etapie przejścia uważałam za takie strasznie przaśne i takie starobabowe i o Boże, co mam zrobić na obiad. I trochę mi zajęło, zanim jakby się z tym pogodziłam i stwierdziłam, że to nie jest nic złego. Tak teraz wygląda moje życie i to nie jest nic złego, że ja chcę teraz innych rzeczy. W dalszym ciągu mam swoje hobby, w dalszym ciągu gram w planszówki ze znajomymi, w dalszym ciągu mogę iść na imprezkę od czasu do czasu i właśnie trochę mi zajęło to, zanim sobie uświadomiłam, że to przecież nic nie jest złego. I wtedy stwierdziłam, że przeżyję każdą dekadę swojego życia jak najlepiej potrafię, nie trzymając się tej poprzedniej. To znaczy nie chcąc być na siłę młodą, nie chcąc się łapać na siłę tego, co było, czyli nie używać TikToka, jeżeli nie mam na to ochoty, tylko po to, żeby nie wypadać głupio. O, właśnie o to mi chodzi. Nie nosić tych bluzek takich do pępka, skoro wiem, że po pierwsze, no nie wyglądam w tym dobrze. Po drugie, nosiłabym to tylko dlatego, żeby wyglądać jak te młode laski. No nie. Wiem, że niektórzy ludzie mają z tym problem. Spotkałam kilku takich niedorosłych, dorosłych na swojej drodze życia. I właśnie nie chciałabym być tacy jak oni. Chciałabym być najlepsza na swoje lata. To też jakby nie znaczy, że mam się czuć staro, czy mam się czuć młodo. Po prostu mam być sobą i nie udawać, nie zostawać, wiecie, nie trzymać się tego, co minęło. Połączyłam tu właśnie dwa tematy. Nie wiem, dlaczego chciałam w sumie mówić w nich osobno, skoro zmieściłam się tu za jednym razem. Mianowicie to, że chcemy być młodzi na siłę i to, że w którymś momencie musiałam się pożegnać z młodością, no i myślę, że mi się udało. Jak to jest u was? Czy jesteście dużo młodsi ode mnie? Czy pożegnaliście się już ze swoją młodością? Czy wiecznie czujecie się na 18?
A dzisiaj jest Światowy Dzień Fotografii. Fotografia jest super, jeżeli w nią umiecie, to jest jeszcze lepsza, ale ogólnie zawsze przez całe życie towarzyszyły mi zdjęcia. Od najmłodszych lat wywoływaliśmy album, czy wywoływaliśmy zdjęcia kilka razy do roku, zazwyczaj na wakacje, ale też jakby z różnych imprez. I to jest super, że możecie tak sobie swoje życie później sprawdzać, patrzeć, jak się zmienialiście. Ale z drugiej strony to, że teraz mamy tak wiele zdjęć to i na komputerze, no to jest trochę niebezpieczne, bo później nic nie wywołujemy. Dlatego ja już o tym mówiłam chyba w ulubieńcach życia, że staram się robić zdjęcia i na bieżąco kasować je, te, których jest na przykład milion takich samych, brać jedno ujęcie. Wtedy tych zdjęć jest mniej i wtedy łatwiej mi jest je wywołać. Także niby fotografia cyfrowa spoko, fajnie, ale jednak no ja już kończę. Wybawcie się dobrze i do zobaczenia następnym razem.